Miał 28 lat, żył w bólu i niewoli. To wszystko szybko wymknęło mu się spod kontroli. Zaczął od miękkich, jak większość rówieśników, lecz niestety to nie poskromiło jego apetytu. Spróbował twardych, koleżka go zaszczepił już po czasie. Płynął z nurtem bardzo zgubnej rzeki. Miał również problem ojca alkoholika, to jego obwiniał za pobyty na odwykach. Wciąż szedł po swoje, nie słyszał, że się śmieją. Miał problem z ludźmi z miasta, z utraconą nadzieją. Nie miał odwagi marzyć, wybrał wysoki blok. Zwątpienie nie opuszczało go niemal na krok. Miał tego dość, w niebo skierował oczy. Ona tam była i kazała mu skoczyć. Zrobił ten krok, już dawno chciał się zabić. Tego nie da się naprawić.